W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Zostało wszystko. Ja chciałbym podziękować wam, dziennikarzom, za, za tak liczne przybycie tutaj na, na tą galę,
Ich, ich grüße sich, ähm, ich grüße Sie alle hier.
na tą konferencję.
Ich grüße Sie alle sehr herzlich eigentlich
Oboz, obozowi Kliczki, Władimirowi Kliczki, jego całemu obozowi za, za umożliwienie mi walki o tak e, poważne tytuły. Jestem przygotowany na sto procent na tą walkę. E, dziesiątego listopada możecie się spodziewać e, innego Mariusza Wacha, który, który za wszelką cenę będzie chciał e, odebrać pasy Władimirowi.
sehen.
E, bardzo ciężkiej walki, ale zarazem e, bardzo, bardzo fajnej dla oka. Nie, na pewno nie będziecie zawiedzeni tą walką, nie będziecie zawiedzeni moją postawą w ringu. Na pewno ta walka utkwi wam przez najbliższe godziny, dni, miesiące. Dziękuję.